A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zostało dodane do Piggy. Tak jest, Piggy jest update'cik. Mamy update'cika wyczekiwanego i mamy w końcu mod do edycji. Możemy edytować, tworzyć własne mapy, więc drodzy widzowie, szykuje się piękna seria. Będziecie tworzyć własne mapy. Ja jeszcze zobaczę, jak się wysyła, jak tu i będziemy edytować. I stworzymy dzisiaj sobie chapter 13, albo stworzymy sobie Piggy 2, zobaczymy. I będzie tak, teraz widzowie zróbcie coś takiego. Każdy teraz zostawia tutaj lajkacza, ponieważ Team Piggy tutaj, zobaczcie, jest Bullet Mod. Każdy zostawia teraz lajkacza, bo to jest bardzo ważne. I robimy teraz coś takiego. Jeżeli każdy ma lajka, każdy ma dzwonka, każdy ma subskrypcję, to zaczynajcie tworzyć mapy i ja powiem wam, jak w kolejnym odcinku powiem wam, jak wysyłać, więc udostępnijcie wszystkim znajomym, wszystkim kolegom ten filmik, wszystkim koleżankom, kolegom, ponieważ będę prowadził serię z oceniania mapek widzów, którzy wy będziecie tworzyć. Mam nadzieję, że to będzie mega fajna seria, że o, wy zrobiliście jakąś mapkę, chapter 13, coś będziecie nazywać, mapki widzów. Tu będzie konkretnie, więc drodzy widzowie, będę sobie tworzył to, będę oceniał, będziemy sprawdzać, więc wy pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu, dzwoneczku i mamy bullet mod został dodany. No, bullet cały mod, tu widzę, że ten. Dobra, sprawdzimy sobie, o co i jak w ogóle tutaj chodzi. Mamy bullet mod i zobaczcie w ogóle, zaczniemy sobie giereczkę. Mamy całą giereczkę i mamy coś takiego jak build. Coś się zmieniło, w ogóle zobaczymy, czy coś zmieniło się w shopie. Na początku. I zaraz idziemy na ten, na build moda. Bunny, Skelly, Clowny, Tiger, Paros, Mouse. Mouse? Był tu dany mouse? Był mouse? Nie wiem, mouse. Mr. P. Nie, nic się tu nie widzę, żeby się zmieniło. W trapach. Nie, w trapach też nic. To idziemy na build. Mamy tu też w ogóle dołączenie do kogoś. Albo dołączenie do serwerka. Wchodzimy. W ogóle nie wiem, jak to zupełnie działa to wchodzenie do tych, ale sprawdzamy. O, jesteśmy! Okej, zaczynamy naszą przygodę. Mamy tu load, możemy załadować mapki. Nie mam żadnych mapek, ale okej, mamy, że save'ować. Okej, tu jest cała robota. Dobra, otrudnię, wytłumaczę króciutki poradnik, jak wygląda cała gierka. Najważniejsze rzeczy macie basiki. Basiki są to rzeczy... Jest to... Basiki są to najważniejsze rzeczy, ponieważ jest to... No, jest to po prostu basic, macie po prostu podłogę. Albo jakieś inne takie elementy, no, bardziej budowlane, o. Czyli na przykład Całym basiciem w ogóle możecie sobie na przykład tak. Bardzo jest podobne do Skyblocka, wręcz prawie że identyczne, więc jak ktoś lubi Skyblocka, no to moim zdaniem, jak się usuwa? Usuwa się pod piąteczką. Wystarczy, że naciśniecie piątkę i możecie budować. Jak budujecie coś szybko i na przykład powiecie o za szybko lub coś, to naciskacie piątkę, usuwacie i się nie martwicie. Więc od razu taki malutki poradziczek, naciskacie piąteczkę i szybciej sobie budujecie. Okej, i zobaczcie, ja sobie zbuduję na początku jakąś platformkę, która się przyda nam do prezentacji rzeczy, takich podstawowych rzeczy, które się na pewno przydadzą do ogólnego działania, jak tu działać, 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 działać. Dobra, jeszcze jedno tu zbudujemy i możemy chyba działać. Pokażę wam, jak ogólnie wygląda działanie w tym Piggy. Dobra, mamy coś takiego jak takie narożniki. R-ką sobie obracamy, więc możemy taki narożniczek sobie dodać. Możemy nawet ładnie sobie to zrobić tak, o. <laughs> Śmiesznie. Możemy schody, możemy robić schody. To też jest coś ciekawego, bo możemy zrobić sobie takie schody. Na przykład mamy o. Tylko o. Widzicie? Nie możemy postawić schodu schodu. Musimy postawić teraz tu bloczki. Ale możemy to zrobić w taki sposób. Patrzcie, i teraz stajemy tu, tutaj bierzemy schody. A, tylko znowu piąteczkę. Tak, i obracamy. I mamy schody. Ale teraz możemy na spokojnie wziąć, usunąć to i mamy schody bez dołu. I są, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, zapomniałem, dobra. Możemy zrobić jeszcze coś takiego. Jest to blok szyby, że możemy widzieć coś z jakiejś tam strony. Mamy też szybę cienką. Gruba, cienka, do wyboru, do koloru. Mamy także, wiecie jak to całe Mendi? Macie coś takiego. Nie wiem, czy to są dokładnie te możliwości przejścia. Będziemy to sprawdzać. Ale pokażę w ogóle, jak się to przetestuje. Tutaj transparent. Ok, czyli jakiś prawie lekko widzialny ten. Dobra. Co mamy dalej? Mamy dekoracje. Mamy dekoracyjki, na przykład możemy wziąć sobie coś takiego. Albo na przykład chcemy coś takiego. Na przykład tutaj ma być jakaś szafka, bo nam przydaje, albo odwrócona. Ale na przykład o, na tym bloku chcemy na przykład tutaj o to mieć. I tutaj mam jeszcze, a.
Możemy także ustalać, jaki to ma mieć kolor. Dobra, usunę to, usunę to, usunę to. Możemy sobie wybrać jeszcze takie rzeczy. Możemy wybrać, jaki to ma mieć kolor. Na przykład ma ten niebieski kolor i jaki to ma mieć teksturkę, na przykład taką metalową. O. I mamy z metalową teksturką łóżeczko. I tak to możemy sobie tu tworzyć. I teraz tak. Co jest, to są dekoracje. Dekoracji jest... Dekoracji troszkę tu jest. Nie jest jakoś mega dużo, troszkę jest. Light. Mamy światła. Oświetlenie jak zawsze, oświetlenie zawsze się przyda, na przykład chcemy mieć oświetlenie tu. No i oświetlenie się przyda. Oświetlenie także możemy kolorować, na przykład, że chcemy kolorować na zielono i tamtą stronę. No to się nam nie przyda, to idziemy. Eventy! Co mamy w eventach? Mamy w eventach rzeczy, które są bardzo, bardzo ważne. Mamy drzwi. Drzwi, które możemy otwierać. Kraket, czyli jakieś tam coś tam były niszczone. Coś, co jak weźmiemy, to invisible block, niewidzialny blok. Czyli też możemy zrobić sobie niewidzialne bloki, jak nie chcemy, żeby ktoś nam wyskakiwał, to tym powinniśmy dawać tu bardzo dużo. Fire block, blok ognia, który możemy gaśnicą zgasić. Laser. Tu mamy laserka, to weźmiemy go sobie, postawimy tutaj. Door, zamknięty na taki, zamknięty taki z kluczem. Tylko kluczowy, fioletowe drzwi, tu różne kolory macie. I macie w sumie chyba wszystkie rzeczy, które były w Piggy, wszystkie są. Nie ma tylko chyba tego z cyrku. No i itemsy, mamy itemsy, mamy gaśnicę. Jeżeli byśmy chcieli na przykład, żeby gaśnica nam pomagała zniszczenia ognia, to weźmiemy sobie, postawimy tak, eventsa, postawimy tutaj firebloki. Ok. I tu mamy gaśnicę. Co jeszcze mamy z itemsów? Mamy broń. Oj, no to fajnie. Musimy sobie zrobić. A, no to. Dobra. O, damy sobie tak. Wszystko możecie kolorować, jak tylko wam się żywnie podoba, więc wchodzimy teraz, bierzemy sobie broń. Dajemy broń. Tu dajemy amunicję. I jest super. Dobra, co zrobić, żeby w ogóle zacząć gierkę? Pewnie będziecie mendi, ale nie mogę zacząć gierki. Czemu nie mogę zacząć gierki? Trzeba postawić dwa spawny. Gdzie ma się spawnować Piggy? Ja se postawię, że Piggy ma się spawnować tutaj. I gdzie mamy my się spawnować? Ja se postawię, że player ma się spawnować tutaj. Możemy także ustawić settingsy. Nie, to może wbijać, że jest to prywatny, kickname, dobra. Naciskamy play z botem i zaczynamy giereczkę. Zaczynamy giereczkę, czasu mamy 30 sekund w ogóle, ale jest, zobaczcie. Ok, tu mamy gaśnicę, weźmiemy sobie gaśnicę. Ok, widzicie? I możemy gasić. Możemy gasić, więc jest luz.
Zobaczcie. Tu mamy miejsce do na przykład leżenia. Ciekawe, czy ja normalnie tam wszedł bez tego. Tu mamy drzwi, które możemy otwierać. Okej. Piggy jest gotowa. Dobra. Ona ogólnie no... O nie! Ona jest inteligentna. Dobra, przepraszam. <laughs> Aha, ale chyba nie aż tak. Ty, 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 ty. Nie, udało się. No i widzicie, tak to w ogóle możecie robić. Tutaj na przykład weźmiemy sobie broń. Amunicyjką. I widzicie, tak możecie wszystko brać. Tu macie jakieś takie krzesełka, tu to też macie. I tak ogólnie wygląda cała wasza, moja plansza. I teraz tak, tu macie stop game. Gra się nie zatrzyma, póki wy tego nie udostępnicie. Więc będę testował wasze plansze, czy uda mi się je przejść, czy uda mi się je zrobić. Będziemy sprawdzać, więc drodzy widzowie, ten odcinek jest to rozpoczęcie, poproszenie was o rozpoczęcie pracy nad własnymi mapkami. Ciekawe, czy ktoś już będzie działał. Jeżeli będziecie jakieś mieli mapki, ja na następnym odcinku powiem, gdzie mi je podsyłać i jak to robić. Będziemy sobie je to na pewno sprawdzać. Możliwe, że na moim Discordzie. Drodzy widzowie, robimy tak, na moim Discordzie będziecie mogli mi wysyłać mapeczki, więc mam nadzieję, że będziecie gotowi na moim Discordziku, więc wbijajcie na mojego Discordzika, który jest w opisie. Tam będziecie wysyłać mi swoje mapeczki. Co teraz? Niech Piggy mnie zabije, co się stanie? No, tak to już jest. Mamy tu też dużo więcej modów, innych też. O, game over. Gra się skończyła od razu. Mamy ten... No i ogólnie tutaj też tekstury możecie zmieniać. Całą rzecz. Co tu jeszcze takiego jest, co chciałbym wam pokazać? Zapisujecie na slot pierwszy. Jest zapisane. Macie wtedy slot pierwszy 7. Macie w ogóle dwa sloty. Słabo, bo nie ma trzeciego, czwartego. Nie wiem, czemu trzeciego, czwartego nie ma. Prawdopodobnie, jeżeli sprawdzę... Tak, jest za Robuxy. Slot drugi, slot trzeci jest za Robuxy. No, mam nadzieję, że te sloty wam starczą. Jeżeli ktoś będzie chciał, to 100 Robuxów może ten slot drugi kupić, piąty, coś tam, po prostu te slotciki. A, tego nie sprawdziłem, niewidzialny blok jak działa w ogóle, ale to był po prostu, nie widać go, ale coś było. Co my tu jeszcze mamy? Settingsy, możemy zapraszać czy prywatne. Damy, że może wbijać każdy. Ciekawe, czy widzowie zaraz będą do mnie wbijać wstając życie. Zaraz będzie ktoś tutaj już wbity. <laughs> Co my tu jeszcze mamy w ogóle? No tu cały ten. Okej, zobaczcie, tak nie przejdziecie, ale na przykład tutaj będziemy musieli przejść na przykład kucając. To też bardzo ciekawe, możecie sobie zrobić na przykład wenty takie. O, na przykład zrobicie sobie tak.
O kurczę. O, <laughs> wiedziałem, że będzie, no. I tu może ktoś wbijać do was. Ciekawe, czy może to edytować. Nie wiem, jak wygląda sprawa z edytowaniem tego, ale to na pewno wszystko będziemy jeszcze obserwować. Więc drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie działać. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka. Będzie naprawdę chyba super, co nie?